Hej! Z tej strony Cookie i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku My New Littlest Pet Shop na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was niezwykłą paczkę, ponieważ jest to paczka, w której znajdują się pet shopy zamówione 4 miesiące temu. Tak naprawdę przyszły one na święta, ale że akurat wtedy, kiedy dotarły do mnie do domu, wychodziłam do kolegi, postanowiłam, że rzucę je na łóżko. Później przeniosły się one do wielkiego pudła, później miałam remont pokoju i tak jakoś zupełnie zapomniałam o tej paczce. Dzisiaj w szale wiosennych porządków przeglądałam skrzynkę w poszukiwaniu tak naprawdę pędzlu z Inglota i przy okazji trafiłam właśnie na te pet shopy. Wierzcie mi lub nie, 20 minut zastanawiałam się nad tym, co jest w środku. I dopiero po sprawdzeniu mojego Allegro okazało się, że są to właśnie te małe szkraby, których jeszcze nie mam w swojej kolekcji, chociaż tak naprawdę już dawno powinny tam być. Pamiętajcie, kiedy myślicie, że coś jest niemożliwe, pomyślcie o Cookie. Ona potrafi zrobić takie gafy, na które nikogo innego nie byłoby stać. A więc zapraszam do oglądania. Jak widzicie, paczka jest naprawdę bardzo, bardzo duża i nie jestem Wam w stanie całej jej pokazać. Macie tutaj tylko jej skrawek. Jest ona mocno wymięta i nie jest w najlepszym stanie technicznym, ale mam nadzieję, że te 7 zwierzątek, które znajduje się w środku, jest w nienaruszonym stanie. Tak więc zobaczymy się, kiedy pozbędę się tej pięknej oraz estetycznej paczki. W środku koperty znalazłam tego prześlicznego pieska. Jest on taki wyjątkowy, ponieważ posiada długie włosie oraz zakryte oczko. Nie mam jeszcze takiego kształtu w mojej kolekcji, właśnie dlatego bardzo, ale to bardzo się cieszę. No spójrzcie tylko na ten pyszczek. Kolejny jest ten pancernik. Ja nie wiem, czy wiecie, ale uwielbiam pancerniki. Są one prześliczne, a ten wyjątkowo mi się podoba. Jest prześliczny, raczej utrzymany w błękitno-niebieskiej tonacji. Ma tak zwane naprasowane oczka, ale mimo to bardzo mi się podoba.
Kolejnym pet shopem jest ten żółw morski, który jest naprawdę bogato zdobiony. Pochodzi on z tak zwanej scenkowej serii, właśnie też dlatego, ponieważ ta właśnie seria była droższa, jest on właśnie tak doskonale wykonany i ilość detali naprawdę jest godna podziwu. Detale znajdują się na jego skorupce, płetwach, w okolicy oczu i w wielu innych miejscach. Dodatkowo jest to pierwszy taki pet shop w mojej kolekcji, więc będzie stanowić dla mnie rarytasa i myślę, że będzie ładnie ją upiększał. Zdecydowanie najdroższym pet shopem, którego dzisiaj chcę Wam pokazać, jest właśnie ten kotek Shorthair. Jest to już 13. lub 14. figurka tego kształtu w mojej kolekcji. Pochodzi ona z tak zwanych dwójek. Była ona dołączona do drugiego, pochlapanego farbą kotka. Dodatkowo jest bardzo dokładnie cieniowana, co czyni ją jeszcze bardziej wyjątkową. Przechodzimy dalej. Jest to ten mors ze specjalnej edycji w takim łososiowym kolorze. Jak widzicie, posiada on lekką rysę na czole, jednak myślę, że zaraz po nagraniu zajmę się tym i bez problemu uda mi się ją zmyć. Morsik jest przezabawny i naprawdę bardzo mi się podoba. Kolejna jest sarenka. Czy wiecie, że uwielbiam sarny? Nie dość, że jest to jeden z moich ulubionych kształtów, to ta jest naprawdę przecudna. Jest zachowana raczej w swoich naturalnych kolorach, a jej oczy ślicznie kontrastują z karmelowym futerkiem. Warto zwrócić też uwagę na piękne detale, takie jak na przykład plamki na jej udzie. Myślę, że szybko stanie się jedną z moich ulubionych figurek. Kolejną, a zarazem ostatnią figurką, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, jest papuga pirat. Była moim marzeniem od dłuższego czasu, ponieważ posiada przesłodkie szklane oczka i jest naprawdę bardzo ładna. Co ją wyróżnia, to przede wszystkim przepaska na oku, która naprawdę czyni ją wyjątkową. Poczujcie ten piracki klimat.
Wraz z Pet Shopami dostałam też tą prześliczną łódeczkę czy stateczek, który tak naprawdę mógłby być galerą, gdyby nie fakt, że nie ma wioseł. Trochę smuci mnie to, że tak ważne akcesorium zostało pominięte przez sprzedającego, ale byłam o tym poinformowana, więc tak naprawdę nikt mnie nie oszukał. Dostałam też pet shopowy traktor, który jest chyba najgłupszym pomysłem Hasbro. Ponieważ tak naprawdę, kiedy na niego patrzę, przychodzą mi na myśl tylko i wyłącznie klimaty Rolnik szuka żony.
Tylko tobie chcę powiedzieć to co czuję dziś. Kiedy przychodzi noc, tylko tobie, tylko tobie dam białą różę i wszystko to, co mam.
Jeśli chodzi o czyste dane techniczne, jak podaje Allegro, za ten zestaw, który przed chwilą Wam pokazałam, zapłaciłam wraz z transportem 47 zł i 50 groszy. Patrząc przez pryzmat tego, jakie zwierzątka znajdowały się w środku paczki, to cena jest całkiem adekwatna i myślę, że warto było wydać właśnie te pieniądze na te zwierzątka. Ja już wkrótce wracam do Was z nowymi materiałami, a tymczasem trzymajcie się. Cześć!